No.
Teraz należy dobrze ustawić główkę ramy, przód, żeby nie ściągało, nie było krzywe. Używamy jak najwięcej precyzji i wszystkich przyrządów dostępnych pod ręką. Teraz przyszedł czas na przymiarkę siedzenia. Otóż było prędzej za bardzo do tyłu wysunięte, co powodowało przesunięcie środka ciężkości na samą oś, co powodowało podnoszenie się przodu, zero możliwości skrętu. Teraz to jest, jak widzicie, już trochę lepiej. Byle do przodu. Tu jeszcze drobna kosmetyka. Trzeba zmienić z gazu na nogę na rolgaz i łogień.
Cała operacja się udała, pacjent zadowolony, już jest we właściwej płci. Bak zalaliśmy rocket fuelem, czyli z mixolem, chociaż to czterosuw i oto efekt.
Jak prawdziwy Ursus kopci.
Pako!
Zobacz, on jest skrętny.
<laughs> Pół kuli ziemskiej potrzebuję, ale nie, da radę.
Chłopie, no zobacz.
Da radę, jo.
Zobacz, no tak samo.
Poszedł!